Bunt walczek. Fragment. Stoczyłem jedną z najcięższych walk duchowych w ciągu ostatnich 15 lat. Czy mam prawo łamać życie młodej 14-letniej kobiecie, przed którą cały świat łącznie ze mną stoi otworem? A umrzyj ty sobie, potworze bez serca! Mówił duch przekory. Ratuj ją, póki nie jest za późno! Odzywało się sumienie. Pobiegłem. Ach, cóż pobiegłem! Poleciałem jak wariat na skrzydłach wyzwolonej tęsknoty. Sardes gore. Musimy się pobrać. Życie bez ciebie jest dla mnie koszmarem, oznajmiła jedynaczka stylem odcinka powieściowego, wynurzając ufryzowaną czuprynkę z kłębowiska pstrokatych poduszek. Ale zaklinam cię, nikt nie śmie o tym wiedzieć. Będzie to ślub pokryjomu. Wtłuścił się do pokoju tatunsio. Długo i krytycznie mi się przyglądał. Wreszcie z szafy pełnej nierozciętych książek podarował mi Księgę Ubogich. Potraktowałem to jako złośliwy przytyk do swego ubrania. Nazajutrz wyruszyliśmy do zakrystii starej fary. Zakrystianin tubylec wycierał okulary w komżę. A gdy usłyszał, po cośmy przyszli, szkła wyleciały mu na posadzkę. A ty z guby jak stary jesteś. 15. A ty, maluśka? 14. Ministranci dmuchający w kadzielnicę parsknęli śmiechem. Czułem, że huknę kogoś w poważną gębę. O wy chamy zbuntowane! Nie wam się naigrywać z prawdziwego uczucia! Krew trafiła mi do mózgu. Nasz ślub musi być potajemny, rzekłem niecierpliwie. Gdzie jest ksiądz proboszcz? Miałem dość tej komedii. Zostawiłem oblubienicę w zakrystii i wybiegłem na dwór, przysięgając sobie, że moja noga więcej nie przestąpi tego progu. Wstyd miotał mną parę tygodni. Ale jedynaczka już nazajutrz nie pamiętała o całej historii. Czy napiszesz dla mnie wierszyk? Napiszę. Czy będziesz pisywał każdy wiersz na moją cześć? Będę.
A kiedy wydasz pierwszy tomik, czy napiszesz na pierwszej stronie Reni poświęcam? Napiszę. Prawdziwa miłość nigdy nie trwa zbyt długo. Na niebie wiosennego uczucia zawisła gradowa chmura nieżyczliwego przeznaczenia. Mój tatuś zakazał nam się widywać, rzekła pewnego dnia zimno. Bo twój ojciec siedzi w więzieniu, a to wstyd dla nas obojga. Musimy się rozejść. Ależ Reniu, po 200 procesach prasowych, po tylu konfiskatach, jeden tydzień w więzieniu? To jest sukces. My jesteśmy dumni z ojca. Dumni? Krzyknęła. Dumni z ojca w więzieniu? No wiesz? Jesteś podły. Zacząłem jej tłumaczyć, co to redaktor odpowiedzialny w gazecie. Że siedzenie za artykuły nie hańbi. Że dziennik to organ opozycji. Że stąd te codzienne polowania policji na bosych dziennikarzy. Że stąd te białe plamy. Że opozycja prasowa, że rząd. Ale tłumacz tu ptasiemu móżdżkowi 14-letniej kapryśnicy. Wstydź się! Zaczęła płakać. Przykro mi, że się na tobie zawiodłam. I ty piszesz wiersze. Ale cóż ma piernik do wiatraka? Żegnaj na zawsze.